Siemanko. Odłączyłem się na sekundę od ekipki. Już nie takiej dużej, jak na poprzednich nagraniach. Odbiliśmy od naszego nowo powstałego crew i lecimy dalej w trasę. Mimo że poszedłem spać wczoraj o 4 rano, wstaliśmy dzisiaj o 7. 7:30 mieliśmy wyjazd nasz i mieliśmy o poranku wsiąść na prom i płynąć dalej. Natomiast niestety jest niedziela i prom odwołano, więc nie ma płynięcia. I utknęliśmy w takim malutkim miasteczku, jakie widzicie za mną, do godziny chyba 14. Więc idę po coś zimnego do picia. Każdy ma teraz czas na odpoczynek, spokój. Nagadaliśmy się przez te 2 dni o zwyczajach filipińskich, o zwyczajach izraelskich i polskich oczywiście. Więc teraz takie quality time i odpoczywamy. Ale tutaj już widzę na sobie spojrzenia strasznie. Thank you. Tutaj jestem jedynym gringo raczej. Dawno nie widzieli pewnie. Jesteśmy naprawdę w malutkiej mieścinie. What you think? Szkoda, że nie możecie odpowiedzieć. I szkoda, że tutaj totalnie nie ma cen. <laughs> Może loda? Faktycznie Filipińczycy lubią śpiewać i lubią tańczyć, śpiewać, bawić się. Hello. Thank you.
O, może klapki powinienem kupić. Z Jordana. <laughs> Ciekawe za ile. Może faktycznie sobie kupię, bo to są klapki Filipa, a moje buty są w ogóle mokre. Ale muszę ich zapytać. Sorry, do you know how much for this one? Can you tell me how much for these ones?
200, 200 something, 200 pesos.
200 pesos.
Two something, 220 plus, 230.
Same thing. This is the same price?
Yeah.
Okay, 200 pesos. Okay.
And something.
Maybe and something. Okay.
You take?
Not yet, because I have only money for drink, but I will come back probably, because this is my friend.
Ah, okay. Okay.
I need to buy my...
Ah, okay.
<laughs> Thank you. Konwerter, konwerter. 13 zł. No dobra, to faktycznie wrócę. Pod warunkiem, że będzie mój rozmiar, ale myślę, że znajdziemy. A, Jordany. Dobra, ale najpierw coś do picia.
Hello.
Hello. Thank you. Picie zakupione. Można wracać. Tu. Sprzedaję miotu. Tutaj jest biznes wszędzie, na każdym rogu. Próbuje się zarobić wszędzie na wszystkim. Co nie zmienia faktu, że trzeba szanować za pomysłowość. A tu można sobie uzupełnić wodę, a ja kupuję w sklepie?
No fajnie. Później pierwsza nieprzyjemna sytuacja w Azji, ale przez jakiegoś również zagranicznego typa. Siedziała obok mnie Filipinka, której nie znałem. Patrycja, z którą później się bujaliśmy. I gościu przed nią i może nie, jakby ona go nie szturchała ani nic. Nagle się zaczął rzucać, że jest kopany i że z tyłu, w autobusie jakby on siedział przed nią, zaczął się rzucać, że jest kopany i odwrócił się i powiedział, że jakby jej nic nie zrobi, ale będzie mnie bił za moją kobietę. No i kulturalnie, ale wszedłem w tą konwersację i wytłumaczyłem mu, że chłopie, ona tutaj nic ci nie robi. No i tam już musiały inne panie interweniować w tej sytuacji, bo było średnio. A później byliśmy cały czas w ekipie, cały czas zwiedzaliśmy, cały czas coś się działo. Nawet jak wyciągałem kamerę i nagrywałem, to nie było czasu gadać, tylko po prostu pokazywałem i tak to wygląda. Jak czegoś tam nie będzie, będzie niezauważone, to ja wam to dopowiem. Tymczasem, youtuberzy. I tak to potnę tak, że będę tylko trafiał. Almost. A? Thank you, thank you. Dało się?
Clean one. To jest to, co nas dzisiaj tutaj przywitało. Specjalnie wstawaliśmy rano, o 7:30 wyjazd, a dojechaliśmy tutaj godzina taksówką i nasz trip o 10 został skancelowany. To jest jedyna informacja, jaką można na ten temat uzyskać. Ale są jeszcze inne śmiechy, chichy tutaj na tym ferry. Spójrzcie, jak oni tutaj mają czas. Tutaj jak wyznacza, podaje się godzinę, coś się wyznacza. Podaje się 12 or 1 albo 8 or 9. Jakby przestrzeń, przedział godziny, no i podają to w ten sposób. Idziemy zobaczyć trochę morza i statków. <laughs> Thank you. Jest tak gorąco, mam dość po prostu. O jest. Dobra, kończę z okularami na głowie. Można iść do kapitana ubrać czapkę? <laughs> Co?
Nie, no oni tam, faktycznie jakby oni tam mieszkali.
Ale ładne to morze. Takie widać, że czyste. A jakie to jest morze w ogóle? Musimy zgooglować. Takie ciekawostki na moim vlogu. Jakie to jest morze? <laughs> Zaraz wam powiem.
Layo din ang lapo-lapo ha.
Tyle?
Idziesz, idę coś.
Nie wiem, czy widać, więc powiem. Jeszcze się upewniam. No tak. Należałoby powiedzieć, że to jest morze... O jest. Należałoby powiedzieć, że to jest Morze Sulu. Nawet nie znałem takiego morza. Morze Sulu. A ja się muszę poczesać. Ale tutaj, jak widzicie, typowa turystyka. Jak widzicie, koszula zapięta. Może nie dopięta na ostatni guzik, ale zapięta, bo dostałem misję. Filip wpadł na pomysł, aby podejść, jest tu, jedzie z nami na cały statek, cały prom. Jedzie tylko jedna biała osoba, prócz naszej trójki. I Filip i jedzie gościu wielkim takim vanem, pick-upem. Zauważyliśmy go tam już wcześniej. No i tak pomyśleliśmy, że może byśmy do niego wskoczyli mu na pachę i pojechali z nim, bo mamy 1,5 godziny jeszcze do naszego hostelu i nie... No już sporo wydaliśmy na taksówkę, żeby dojechać do tego miejsca, z którego startowaliśmy. W ogóle kończy nam się hajs, także fizycznie nie mamy, trzeba albo wymienić w kantorze, albo iść do bankomatu. No, po prostu jakby wpadli, Filip wpadł na taki pomysł, żeby to zrobić w sposób komunikatywny z typem. I ja zostałem delegowany do tego jako największy śmiałek.
I podszedłem do pana, ładnie się przedstawiłem, zapytałem, skąd jest, powiedziałem, skąd ja jestem. Gościu się okazał się z Ameryki i będziemy jechali sobie vanem. Nie wiem, czy na pace, czy w środku, ale pan nas na pewno podrzuci. A to jest 1,5 godziny trasy, więc pierwsza autostop w Azji <laughs> i zobaczymy, jak daleko nas zawiezie. Ale wydawał się miły i wszystko wydawało się spoko. Mimo wszystko przy nim nie będę wyciągał tej kamery w samochodzie, żeby jakby no oddać mu odpowiedni szacunek i nie nagrywać go. Tak więc dlatego opowiadam wam o tym teraz. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Witam z naszego nowego hostelu w nowym, kolejnym miejscu na Filipinach. Pan Amerykanin uprzejmie podrzucił nas. 1,5 godziny jechaliśmy razem, bardzo dużo nawijał, dużo nam opowiadał, sprzedał kilka tipsów. A teraz idziemy na upragnioną chwilę relaksu po tym dość ciężkim dniu oczekiwania. Gdzie są te piękniaszki? Tak, to jest to. Auto masz własne. Idę się kąpać. No, to jest pierwszy posiłek dzisiejszego dnia, kochani. Ale jest flaga Polski tam w samym kącie. Więc jesteśmy u siebie.
To jest taka ruleta. Tam są różne karty i oni stawiają na stole. Filip stawia nasze ostatnie pieniądze.
Właśnie tak
Fajny melanż, ale trochę zmęczony jestem. Hazard sobie można pouprawiać. A musi tutaj być coś na rzeczy, bo też właśnie u nas w pokoju teraz tutaj jest kartka, że no gambling. I tak przez całą... Już się ciemno zrobiło. Przez całą długość tego płotu są poustawiane, pozbijane koszulki. Strasznie jestem zmęczony. Pozbijane szklane butelki. Z tego, co mi tutaj wytłumaczył Filip Smartow. W Meksyku było podobnie. Chodzi o to, żeby przez płot nie przeskakiwać. Tani, domowy drut kolczasty. Ciekawe.